Dzień dobry Państwu. Mamy do wyboru dwa zestawy maturalne. Jeden to matura z 1975 roku z Lublina, profil humanistyczny. Drugi to matura z 2012 roku, poziom podstawowy, czy wybrane zadania. No i zacznijmy od matury z 75. Początek zadanie pierwsze. Mamy zrobić analizę funkcji. No to zgodnie ze sztuką powinniśmy wykonać następujące kroki. Po pierwsze, analiza funkcji, czyli wyznaczenie dziedziny, obliczenie granic na krańcach przedziałów określoności, wyznaczenie asymptot, wyznaczenie punktów przecięcia wykresu funkcji z osiami o x i o y, zbadanie parzystości bądź nieparzystości funkcji. Po drugie, analiza pierwszej pochodnej, czyli wyznaczenie zbioru, w którym funkcja jest różniczkowalna, wyznaczenie miejsc zerowych pochodnej, określenie przedziałów monotoniczności funkcji, czyli znak pochodnej i jego zmiana, wyznaczenie ekstremów lokalnych. Następnie analiza drugiej pochodnej, czyli wyznaczenie zbioru różniczkowalności f', wyznaczenie miejsc zerowych drugiej pochodnej, określenie przedziałów wklęsłości i wypukłości funkcji oraz wyznaczenie punktów przegięcia, jeżeli takie będą. Wyznaczenie ekstremów funkcji, jeśli nie wyznaczono ich w punkcie drugim, a potem no już tylko sporządzenie tabeli przebiegu zmienności, czyli zebranie tych wyników, no i sporządzenie wykresu. Ale widzimy, że to jest funkcja wielomianowa, więc w klasyce nieskończoność, stąd darujemy sobie wyznaczenie dziedzin f, f' i f bis. One są określone dla wszystkich rzeczywistych. Łatwo również widać, że granicą funkcji w nieskończoności jest nieskończoność, natomiast w minus nieskończoności minus nieskończoność. Natomiast następnie, skoro ta funkcja jest wielomianem, to nie ma też asymptot. Teraz rozwiążemy kolejne równania f od x równa 0 i f od 0 równa się właśnie co. Więc f od x i tutaj zrobimy sobie rozkład na czynniki. X razy x minus 3 plus 3 pierwiastki z 5 przez 2 razy x minus 3 minus 3 pierwiastki z 5 przez 2. Z tego wyprowadzamy wniosek, że miejscami zerowymi są 0, 3 plus 3 pierwiastki z 5 przez 2 oraz 3 minus 3 pierwiastki z 5 przez 2. Nie musimy zatem liczyć f od 0, ponieważ punktem przecięcia wykresu z osią y jest początek układów współrzędnych.
W zasadzie moglibyśmy sobie też darować badanie parzystości funkcji, ponieważ na to, aby funkcja wielomianowa była parzysta bądź nieparzysta, potrzeba i wystarcza, aby składała się wyłącznie ze składników o parzystych bądź nieparzystych potęgach. Właśnie dlatego tak się to się nazywa. Więc tutaj funkcja składa się zarówno z jednych, jak i z drugich, więc nie jest ani parzysta, ani nieparzysta. Ale na wszelki wypadek obliczmy sobie f od minus x. A zatem zgodnie z naszymi przewidywaniami funkcja nie jest ani parzysta, ani nieparzysta. I przejdźmy teraz do analizy pochodnej. Mamy, że f' to jest x kwadrat minus 2x minus 3. Zatem miejscami zerowymi pochodnej są x równe minus 1 i x równe 3. W tych punktach znak pochodnej zmienia się odpowiednio z dodatniego na ujemny i z ujemnego na dodatni. Dlatego też będą one argumentami odpowiednio maksimum i minimum lokalnego funkcji f. Przy czym minimum lokalne to będzie minus 9, natomiast maksimum lokalne to będzie 5 trzecich. Teraz druga pochodna. Mamy f bis od x to jest 2x minus 2. Zatem dla x równego 1 pochodna zmienia znak z ujemnego do dodatni, a więc dla x należących od minus nieskończoności do jedynki funkcja jest wklęsła, natomiast dla x należących od jedynki do plus nieskończoności funkcja jest wypukła. Jednakże x równe 1 nie jest punktem przegięcia, ponieważ w jego sąsiedztwie pierwsza pochodna jest wyłącznie ujemna. I mamy następującą tabelkę zmienności funkcji oraz wykres. Więc pozostało teraz znaleźć kresy, dolny i górny, wartości funkcji w zadanym przedziale. Więc mamy f od minus 2 to jest minus 2 trzecie, ale to jest więcej niż minus 9, które jest wartością w trójce i minimum lokalnym. I f od 5 to jest 5 trzecich. Tak się składa, że to jest dokładnie tyle samo, ile wynosi maksimum lokalne. A więc kresem dolnym jest minus 9, natomiast kresem górnym jest 5 trzecich. Przejdźmy do zadania drugiego. Mamy tutaj złożony schemat kombinatoryczny, polegający na tym, że wyróżniamy pewien podzbiór, w tym wypadku zbiór dziewczynek, spośród wszystkich biorących udział w losowaniu. Aby policzyć prawdopodobieństwo, odpowiednio zastosujemy wzór na liczbę kombinacji bez powtórzeń.
I teraz niech A oznacza zmienną losową zwracającą liczbę wylosowanych biletów, natomiast B zmienną losową zwracającą liczbę biletów wylosowanych przez dziewczynki. I obliczymy prawdopodobieństwo warunkowe tego, że A jest równe 7 przy warunku, że B jest równe 4. I mamy tak. 9 nad 3 razy 8 nad 4 podzielić na 17 nad 7. I to nam wychodzi, że to będzie 5880 podzielić na 19 448, czyli w przybliżeniu 30%. A zatem prawdopodobieństwo zdarzenia, że dokładnie 4 dziewczynki wylosują bilety, wynosi w przybliżeniu 30%. Zadanie trzecie. Ponieważ tangens pi czwartych jest równy 1, zaś tangens 3 czwartych pi jest równy minus 1, więc ogólnymi równaniami prostych przez punkty odpowiednio AC oraz BC są y równa się x plus a i y równa się minus x plus b. Teraz wstawiając współrzędne, otrzymamy taki układ równań: minus 3 równa się minus 6 plus a dla prostej AC i minus 1 równa się minus 8 plus b dla prostej BC. A więc a jest równe 3, b jest równe 7. Zaś współrzędnymi punktu C są 2 i 5. I wynika stąd, że trójkąt jest prostokątny. A wiadomo, że w trójkącie prostokątnym promień okręgu opisanego wynosi długość przeciwprostokątnej przez 2. Więc musimy wyznaczyć długość przeciwprostokątnej. I mamy długość AB równa się pierwiastek, tutaj będzie pierwiastek z 200, to jest 10 pierwiastków z 2. A zatem długość promienia okręgu opisanego na tym trójkącie to jest 5 pierwiastków z 2. Aby wyznaczyć jego środek, posłużymy się następującym twierdzeniem. Twierdzenie jest takie. Symetralne boków trójkąta przecinają się w jednym punkcie, który jest środkiem okręgu opisanego na trójkącie. Wystarczy, że wyznaczymy dwie symetralne, a właściwie proste, które zawierają symetralne, oraz ich punkt przecięcia. Więc łatwo widać, że symetralne boków AB oraz BC leżą odpowiednio na prostych y równa się minus x minus 1 oraz y równa się x plus 3. Punktem przecięcia będzie zatem 1 minus 2. I stąd równaniem okręgu opisanego na tym trójkącie jest x minus 1 w kwadracie plus y plus 2 w kwadracie równa się 50. I mamy tutaj taki następujący rysunek.
Teraz przejdźmy do zadania 4. Łatwo widać, że granicą tego ciągu, jednocześnie różnicą ciągu arytmetycznego jest 10. Przy czym pierwszy raz to jest 100. Wiemy też, że po pierwsze, aby wielokąt był wypukły, żaden z jego boków nie może osiągnąć miary 2pi. A po drugie, suma miar kątów wewnętrznych wielokąta foremnego jest równa n-2 razy pi. Przy czym n to jest liczba jego boków. Aby wyznaczyć ilość kątów w tym wielokącie, wystarczy rozwiązać takie równanie z sumą skończoną. I mamy. A zatem jeżeli to rozwiążemy, otrzymamy, że n jest równe 8. Stwierdzamy wobec tego, że jest to ośmiokąt wypukły. Następne zadanie. X ma rozwiązywać takie równanie. Zatem to, co potrzebujemy, żeby to tak brzydko nie wyglądało, że rozwiązujemy jakieś równanie logarytmiczne, ta prawda? <clears throat> Logarytmy się przydało czymś zastąpić. Więc zrobimy podstawienie. U równa się logarytm przy podstawie 3 z a. A zatem a to będzie 3 do u. No i mamy równanie. U do trzeciej minus 2u kwadrat plus 3 równa się 0. Tak. Więc jak to zaczniemy rozwiązywać, to okaże się, że jedynym pierwiastkiem rzeczywistym jest minus 1. A co prawda podstawowe twierdzenie algebry mówi, że jeżeli wielomian jest trzeciego stopnia, to pierwiastków jest 3, no ale pozostałe są zespolone, więc nie będziemy się nimi zajmować. Zatem jeżeli u jest minus 1, to a równa się 3 do minus pierwszej, to się równa 1 trzecia. I teraz wstawiamy. Tangens kwadrat x równa się 1 trzecia, to znaczy, że tangens x równa się pierwiastek 3 przez 3. I teraz szukamy sobie w tablicach, mam nadzieję, że pamiętamy. No, pamiętamy taką wartość x jest równa pierwiastek z 6, ale to jeszcze nie wszystko, ponieważ tangens jest funkcją okresową, więc musimy jeszcze dopisać pierwiastek 6 plus kpi, gdzie k jest całkowite. I tam zakończyliśmy maturę za 75 rok. Teraz przejdźmy do matury 2012. Łatwo widać, w zadaniu dziewiątym. Tak, w zadaniu dziewiątym. Łatwo widać, że chodzi o wykres C, ponieważ wykresy A oraz D mają po dwa miejsca zerowe w zadanym przedziale, natomiast wykres B przedstawia funkcję, która w tym przedziale ma stałą wartość równą 3. No.
A w zadaniu dziesiątym mamy policzyć tangens pi szóstych minus sinus pi szóstych. No to liczymy. To się równa pierwiastek z 3 przez 3 minus 1 druga. To się równa, sprowadzimy do wspólnego mianownika, 2 pierwiastek z 3 minus 3 przez 6. No i szukamy, prawidłową odpowiedzią jest D. Zadanie 11. Żeby wyznaczyć sinus, to musimy wyznaczyć długość odcinka AC. Ale długość odcinka AC to jest pierwiastek z 13 kwadrat minus 12 kwadrat, to jest 5. A zatem sinus kąta ABC to jest 5 trzynastych. I zadanie 12. Widzimy, że wysokość podzieli trójkąt na dwa symetryczne trójkąty prostokątne, przy czym druga przyprostokątna będzie połową podstawy. Zatem długość samej podstawy to będzie d równa się 2 razy pierwiastek z 5 w kwadracie minus 2 w kwadracie to jest równe 2 razy pierwiastek 21. Mam nadzieję, że widać było, że zadania na przestrzeni tych 40 lat się nie zmieniły co do poziomu trudności. Natomiast te testowe zadania się liczy po prostu szybciej. One są ani łatwiejsze, ani trudniejsze, oni się po prostu szybciej liczy. Przypominam, że nadal można głosować na to, co będzie w następnej serii tych prezentacji. Zachęcam. Na razie mam dosyć fajny feedback. Natomiast to, co według mnie powinno być w maturze, będzie w następnej prezentacji. Do zobaczenia z Państwem.